Znowu nagrywam kawałek filmu w przepięknym miejscu. Na takiej dużej skarpie. Ścieżka idzie na takiej skarpie. Dosyć duże urwisko. Nad Świdrem samym. W tej chwili mam kamerę zwróconą, że tak powiem, w tył biegu rzeki. I teraz powoli będę się obracał w przód. O, ukucnę trochę, żeby dobrze było widać wodę. Może troszeczkę przybliżę. Piękny kawałek, piękny widok. Naprawdę piękny widok. I w tej chwili idę dalej, już odchodząc od samej brzegu skarpy i nad Świdrem, nad rzeką. I dalej idę tą ścieżką. <clears throat> Na razie może nie wyłączam filmiku, nagrywania, bo może, a chyba nawet na pewno, bo już wyłania mi się jakby kolejny obrazek. Można dojść nad brzeg skarpy. O, pięknie, widzicie? Mam nadzieję, że ten filmik się uda. Na razie patrzę zgodnie z kierunkiem rzeki, ale teraz cofę się do tyłu. O, i znowu idę kamerką. O, coś wspaniałego. Coś wspaniałego. I w tym momencie zakończę, bo chcę zrobić tu zdjęcie. Ciekawe, czy coś z tego filmiku wyjdzie.